Hola, hola amigos, jesteśmy w Playa del Carmen, jesteśmy na głównym placu tego no, miasta, jednego z najbardziej popularnych kurortów meksykańskich, położonego na wybrzeżu Półwyspu Yucatan, na tak zwanej Riviera Maya, czyli Wybrzeżu Majańskim. No i e, zrobimy sobie taki mały spacer zwanej Piątej Alei, ale zanim przejdziemy się po tej Piątej Alei, no to chcę Wam pokazać, jak wygląda tak zwany Plac Założycieli, czyli Plaza Fundadores, może być taka najstarsza część tej dawnej rybackiej miejscowości, miasteczka, które powstało tak naprawdę w ostatnich trzydziestu latach. Teraz już jest ponad czterystutysięcznym miastem, bardzo popularnym, takim można powiedzieć troszkę luksusowym, dużo apartamentów. Rzeczywiście bardzo, bardzo modne zarówno wśród turystów amerykańskich, jak i europejskich, jak i latynoskich. No i tutaj na <clears throat> placu Fundadores dużo się dzieje, tutaj chociażby słyszymy tańce, tańce takie no indiańskie, powiedzmy azteckie. Zobaczcie, pełno różnych sprzedawców, no tutaj na przykład pan sprzedaje jakieś churrosy, tak, czyli takie, takie rurki z ciasta naleśnikowego. Turyści tutaj przyjeżdżają, odjeżdżają. No jedno z takich najważniejszych miejsc turystycznych. Zaraz kiedy wchodzimy na tak zwaną no, Piątą Aleję, jest to najbardziej znany deptak w tym mieście, najważniejszy deptak w tym mieście. Takiej no właściwie już siedmiokilometrowy, długi deptaczek. Tam, zobaczcie, jest taka galeria handlowa, właściwie to jest początek Piątej Alei. Zaraz za nią jest tak zwana Playa Car, czyli taka strefa hotelowa, gdzie znajduje się bardzo dużo hoteli, często działających w programie tak zwanym All Inclusive. No i na całej długości tego właśnie deptaka no, siedmiokilometrowego, gdzie powiedzmy pierwsze dwa i pół do trzech kilometrów są takie bardzo, bardzo aktywne, ludzi jest bardzo dużo, no i kolejne kilometry już są takie na razie jeszcze dosyć spokojne, ale z roku na rok rzeczywiście rozwijają się coraz bardziej, turystów jest coraz więcej. Na przestrzeni całych tych wielu, wielu, wielu kilometrów Piątej Alei można zobaczyć niezliczoną ilość wręcz sklepów z upominkami, no, różne koszulki, nie koszulki, gadżeciki, niektóre robione w Chinach, niektóre robione w Meksyku, niektóre robione w jakichś innych krajach. Bardzo dużo, zobaczcie, farmacja, farmasy. Amerykanie bardzo lubią przyjeżdżać do Meksyku, kupować leki, które tutaj można często kupić bez recepty, a nawet jeżeli miejscowi muszą je kupować na receptę, no to turystom często są po prostu sprzedawane bez recepty.
Też taką bardzo fajną sprawą w przypadku Piątej Alei jest to, że zaraz, zaraz na Piątej Alei mamy stację autobusów, dworzec autobusowy firmy A D O, która jest takim troszeczkę, no prawie że monopolistą, jeśli chodzi o południowo-wschodni Meksyk, do którego należy oczywiście też Półwysep Yucatan, zlokalizowany jest właśnie w tym południowo-wschodnim Meksyku. Tutaj też przyjeżdżają taksówki, taksówki, które no są taką troszeczkę mafią w tym rejonie Meksyku. Tutaj rzeczywiście bardzo, bardzo mocno bronią się, nie dopuszczają do wejścia jakichkolwiek firm typu Uber. Takie firmy na przykład działają już bez problemu w innych miastach meksykańskich, na przykład w mieście Meksyk, i tam ta konkurencja doprowadziła do tego, że dużo ludzi właśnie korzysta z takich firm. Natomiast no tutaj jednak można powiedzieć siła takiej trochę mafii taksówkarskiej jest tak wielka, że po prostu no kiedy te firmy próbowały wejść, no i dalej próbują wejść, to zdarzały się naprawdę bardzo takie groźne sytuacje, łącznie z podpalaniem samochodów i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wszędzie mamy różnych naganiaczy, tak, taksówkarze, no próbują konkurować z autobusami A D O yy, i wozić turystów właśnie na lotnisko i tutaj proszę bardzo możemy usłyszeć, jak krzyczą, że za dwieście dwadzieścia pesos zawiozą na lotnisko. No, autobus kosztuje właściwie podobnie, no ale no powiedzmy autobusy jeżdżą co jakiś czas, no taka taksówka może być dla niektórych jakimś rozwiązaniem. Farmacji, tak, czyli aptek jest po prostu bardzo, bardzo dużo, one są dosłownie co parę metrów i możemy spójrzcie, zobaczcie, jest wszystko tutaj wypisane, jakie leki, jakieś, prawda, psychotropy, jakie tego typu rzeczy, to co najczęściej, prawda, klienci poszukują. Też co parę metrów mamy albo banki, albo kantory, kursy pesos w ostatnim czasie jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocny. Rośnie bardzo szybko, no wszędzie oczywiście przy każdym takim punkcie jest jakiś ochrania, ochroniarz, no akurat bank C I, C I Banco, no tutaj jeżeli będziecie wymieniać, no to trzeba oczywiście formalności, trzeba mieć paszport, wypełniać jakieś formularze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no w kantorach nikt tutaj za bardzo już o nic nie pyta i tam można wymieniać niezliczoną ilość pieniędzy. No ale kurs jest odrobinę gorszy, chociaż naprawdę niewiele. Tutaj są kantory, zobaczycie za chwilę, gdzie kurs potrafi być podobny, szesnaście, piętnaście, no to jest bardzo, bardzo niski kurs, ale, ale rzeczywiście peso jest ostatnio bardzo mocny. Mamy bardzo dużo takich punktów, gdzie e, będzie mm, dużo takiej kuchni, no kuchni, po prostu fast foodów, e, jakieś McDonaldy i tak dalej. Meksykanie lubują się w tego typu e, miejscach. To co parę kroków też znajdziemy tutaj seven eleven. Akurat w całym Meksyku dominuje taka sieć o nazwie Oxxo, ale tutaj w Playa del Carmen akurat na piątej Alei seven eleven jest chyba nieco bardziej widoczny.
No i mamy oczywiście też pełno punktów takich z wypożyczalniami samochodów. Tak, one w większości zlokalizowane są nieco dalej od Piątej Alei, no bo jednak tutaj na pewno no, można powiedzieć, jakikolwiek biznes jest bardzo, bardzo, bardzo wysoka. No i to powoduje, że też pewnie nie wszystkie biznesy chcą akurat być na Piątej Alei. No ale, ale tutaj akurat jedna z tych firm tak zdecydowała. Biznesów niezliczoną ilość, tak? Więc mamy przede wszystkim oczywiście firmy, które są nastawione na, takiego, na takie wyroby, no, dla takich powiedzmy turystów, którzy poszukują czegoś, co będzie inspirowane lokalną kulturą meksykańską, no ale takie podpasowane właśnie pod gusta turystyczne. I tutaj na przykład firma Wayanów jest, jest bardzo, można powiedzieć, typowa, tak? To są takie no niby meksykańskie, ale, ale takie właśnie powiedzmy troszeczkę pod, pod turystę. Oprócz tego co chwilę, co chwilę mamy niezliczoną ilość różnego rodzaju restauracyjki i jak właściwie ze każdym rodzajem kuchni. No mamy tutaj bardzo różnych klientów, w tym klientów no bardzo bogatych, więc proszę bardzo, mamy tutaj diamenty, mamy srebro, złoto. No Meksyk akurat jest rzeczywiście ym, krajem, gdzie wyroby ze srebra są na bardzo wysokim poziomie. Taxco jest często wręcz uważany za stolicę, stolicę srebra światowego. No i tutaj też oczywiście takie wyroby są sprzedawane. Na każdym kroku też możemy zobaczyć niezliczoną wręcz ilość biur podróży, które oferują przeróżne wycieczki, tak, jakieś nurkowanie, zwiedzanie ruin, wycieczki na pobliskie wyspy, wycieczki do dżungli, do różnych społeczności lokalnych i tak dalej, i tak dalej, tak. No i tutaj proszę bardzo, więcej upominków zwiezionych z całego praktycznie Meksyku. Dalej jakieś diamenty, tak, więc wszystko też oferowane dla jakiejś bardzo, bardzo, bardzo bogatej klienteli. I tak jest praktycznie na długości pierwszych dwóch mniej więcej kilometrów, dwóch, trzech kilometrów. Sklepów mamy bardzo dużo, bardzo dużo różnego rodzaju restauracji, wyroby typowo meksykańskie. Ja tutaj proszę bardzo, chociażby mamy typowe buciki. Meksyk jest bardzo dobry, bardzo mocny, jeśli chodzi o produkcję butów, no i oczywiście najbardziej kojarzonych, tak, skórzanych, fajnych bucików, takich kowbojskich. Do tego oczywiście muszą być jakieś kapelusze też kowbojskie. Takie rzeczy tutaj możemy też, też znaleźć. No są naprawdę bardzo drogie produkty, ale też naprawdę bardzo dobrej jakości. No jesteśmy oczywiście blisko Kuby, więc tutaj na każdym kroku też sprzedawane są jakieś cygara, tak? Jesteśmy koniec końców, można powiedzieć, na wybrzeżu karaibskim Meksyku.
I tutaj ten klimat karaibski jest bardzo widoczny. Cała ta długa ulica, yy, Piąta Aleja, yy, jest poprzecinana prostopadle yy, tak zwanymi calles, ulicami, które zobaczcie schodzą już właśnie do morza, tak? Tam już widać wybrzeże. Tutaj mamy teraz ulicę drugą. No i mm, kontynuujemy dalej, tak? Minęło dziesięć minut. Taki pierwszy odcinek o Piątej Alei kończymy.